By zdjąć ciężar codziennego życia, trzeba wyjechać i odciąć się całkowicie od szarej rzeczywistości. Ale wyjechać w miejsca szczególne. Miejsce, które samo w sobie uruchomi moc transformacji. I takie są miejsca mocy. Otwierają one wrota do głębokich zmian. Wszystkie procesy zachodzą tam głębiej, szybciej i jakoś łatwiej. W takim miejscu po prostu słyszysz głos swojej duszy i łatwiej zrozumiesz swoją ziemską misję. Kiedy po raz pierwszy pojechałam na Gozo, odczułam magiczną energię tej wyspy. Jest to naprawdę miejsce mocy. Przeżyłam tam głębokie transformacje na poziomie swojej duszy. Dostałam też kolejne potwierdzenia, że praca z ludźmi to moja droga, moja życiowa misja. Czuć tam niesamowitą energię Asztatary, królowej Atlantydy, Matki Ziemi. Dlatego też tę wyspę można by nazwać ziemią świętych transformacji. Dlaczego zapraszam Cię do odkrywania radości i obfitości właśnie na Gozo? Nie ma przypadków. Starożytna nazwa tej wyspy to Ogigia, co oznacza po kastylijsku właśnie radość. A Twoja dusza to źródło radości, spokoju i wewnętrznej mądrości. W zgiełku codziennego życia i natłoku spraw do załatwienia tak trudno znaleźć przestrzeń, by pozwolić sobie czuć. Czuć tę radość, pasję, oddech, miłość. Łatwo wtedy stracić poczucie kierunku, sensu i tego, co najważniejsze. Czujesz wtedy, że utknęłaś i nie wiesz, co dalej. Kiedy na trochę zostawisz swoje obecne życie i pozwolisz sobie w tak magicznym miejscu jak Gozo, aby powrócić do siebie, twoja dusza i twoje życie wskakują na właściwe tory. Zapraszam cię na Gozo.